Witajcie w kolejnym filmie dokumentującym postępy na budowie Wisłokostrady w Rzeszowie. To nowa droga, która z ulicy Dworaka dojdzie do nowego ronda przy moście Załęskim. Ten most również jest częścią inwestycji i jest już prawie gotowy. Obecnie trwają tam prace wykończeniowe. Równolegle na dojazdach do mostu trwają prace przygotowawcze do ułożenia mas bitumicznych stanowiących nawierzchnię jezdni. W międzyczasie na początku kwietnia zamknięto wjazd z ulicy Maczka na Siemieńskiego. Przyczyną jest konieczność przebudowy geometrii tego skrzyżowania. Skrzyżowanie to ma zostać otwarte wraz z mostem Załęskim. Przewidywany termin otwarcia mostu wraz z ulicą Ciepłowniczą to połowa dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Elementem budowy jest trzynastometrowa estakada, która jest budowana podczas ciągłego ruchu kolejowego. Estakada posiada już ukończoną lewą nitkę. Trwają prace przy drugiej nitce. Ukończenie całej inwestycji planowane jest do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnij zostawić suba, aby nie przegapić kolejnych relacji.